Cześć, z tej strony Dominik Wrzosek i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć, jakie zmiany zostały wprowadzone w najnowszym wydaniu naszej aplikacji, czyli dwa tysiące dwudziesty czwarty zero osiem. Przede wszystkim to, co rzuca się na pierwszy rzut oka, to zmiana wyglądu naszej aplikacji. Była ona spowodowana przepisaniem tej aktualizacji na nowszą technologię Vue trzy. W związku też z tym zmienił się trochę wygląd aplikacji, natomiast staraliśmy się tutaj zachować cały czas umiejscowienie tych samych elementów w tych samych miejscach, tak aby wasze przyzwyczajenia co do korzystania z aplikacji w ogóle się nie zmieniły. Natomiast jeżeli chodzi o zmiany takie wizualne, na pewno pojawiło się też kilka takich rzeczy, o które prosiliście w waszych jakichś zgłoszeniach i przez te zmiany też przejdziemy. Natomiast dużo takich innych funkcjonalności, nie tylko wizualnych, w tym wydaniu nie będzie. No, największy tutaj, najwięcej pracy mieliśmy właśnie z przepisaniem tej aplikacji na nowy wygląd. Pierwsza rzecz, która jest związana z tym wyglądem, to możliwość ustawienia trybu ciemnego, czyli jeżeli mamy aplikację, to w profilu użytkownika, przechodzimy do profilu użytkownika, mamy możliwość zmiany właśnie motywu na motyw ciemny, bądź też już nieco taki ciemniejszy, czarny. Wtedy aplikacja prezentuje się w taki sposób. Wcześniej tutaj też była możliwość ustawienia motywu dla aplikacji, natomiast ten motyw oznaczał tylko i wyłącznie kolorowanie się menu z lewej strony. No i w taki sposób będziemy mogli też tutaj oglądać aplikację, z nią pracować. Dla osób, które mają tutaj przyzwyczajenia do pracy z ciemnymi motywami, no to w końcu pojawiła się właśnie możliwość pracy na motywie ciemnym w naszej aplikacji. Kolejna rzecz dotyczy przeniesienia ustawień. Wcześniej mieliśmy pewną niespójność, ponieważ w niektórych miejscach, takich jak portfele projektowe, projekty, szablony projektów, szablony, ustawienia poszczególnych elementów były w zakładce. Natomiast już w ostatnich wydaniach mogliście to zobaczyć, że ustawienia na przykład kart projektów, przeglądów projektowych One były przenoszone do takiego koła zębatego, które było widoczne za nazwą elementu, czyli w tym miejscu mogliśmy edytować nazwę, usuwać poszczególne elementy, klonować i tak dalej. I teraz w momencie przepisywania tej aplikacji na nowy wygląd uspójniliśmy te elementy, czyli e, chociażby w szablonach projektów, w scoringu, w portfelach i też dla projektów zostały przeniesione ustawienia do tej zakładki, czyli jeżeli tutaj mam chociażby portfel N P D, nie mam tu już zakładki ustawienia, te elementy zostały tutaj przeniesione chociażby do miejsca edytuj, usuń, czy jeżeli tutaj zobaczymy sobie w szablonach projektowych, też nie mamy zakładki ustawienia, tylko tutaj jest więcej opcji: edycja nazwy, opisu, klonowania bądź też usuwania. To samo dotyczy projektów i to jest główna taka zmiana wizualna, ponieważ te ustawienia na projekcie były dużo bardziej rozbudowane. To znaczy, jeżeli przejdziemy sobie do szczegółów projektu, to ostatnia zakładka miała tutaj trzy takie podzakładki. Te ustawienia miały informacje, uprawnienia oraz funkcjonalności. Teraz zostało tutaj przeniesione to do poszczególnych zakładek, czyli informacje zawierały w środku nazwę projektu, opis, awatar oraz pola projektowe. Dodatkowo też definiowaliśmy tam role projektowe, które teraz zostały wyciągnięte do osobnej zakładki. Natomiast na dole tej sekcji w starym wyglądzie była jeszcze opcja klonowania, utworzenia szablonu, archiwizacji i usuwania. Tutaj teraz zostały te elementy rozdzielone. Jeżeli sobie przejdziemy do informacji, teraz pojawiają się one w panelu bocznym. Mamy tutaj możliwość zmiany awataru, nazwa, opis i wszystkie pola projektowe utworzone. Zakładka funkcjonalności pozostała też osobno rozdzielona, natomiast role projektowe, które wcześniej były w zakładce informacje, zostały połączone razem z uprawnieniami. W ten sposób będziemy mogli chociażby, dodając osobę do roli projektowej, od razu zobaczyć, jakie uprawnienia zostały tutaj tej osobie nadane. Też jeżeli klikniemy w role projektowe, to te role projektowe pojawią nam się po prawej stronie. I tutaj mamy podział trochę na dwie, dwa, dwie takie grupy, czyli w pierwszej kolejności role projektowe, dalej mamy uprawnienia. Wcześniej też pewną taką zmianą, która się pojawiła, te role projektowe, jeżeli dodawaliśmy, musieliśmy kliknąć plus, wybrać rolę i dopiero przypisać osobę. Teraz wszystkie role projektowe, które są utworzone w ustawieniach systemu, są tutaj wypisane i po prostu dopisujemy osoby do odpowiednich ról. Jeżeli dopiszemy jakąś osobę do roli, automatycznie tutaj wpada ona nam do uprawnień projektowych i będziemy też widzieli chociażby, że pan Konrad ma uprawnienia wynikające z głównego dostawcy. Cały czas tak samo ten mechanizm uprawnień projektowych, tu nic się nie zmieniło. Mamy właścicieli elementów wypisane osoby. Jeżeli klikniemy, to po prostu będziemy widzieli uprawnienia poszczególnej osoby i możemy tutaj to edytować. Kolejna rzecz taka dosyć kluczowa, która się pojawiła, jeżeli chodzi o zmiany wizualne, to bardzo często też zgłaszaliście prośby o to, aby móc otwierać zakładki w, po prostu klikając prawym przyciskiem myszy w nowym oknie przeglądarki. I to dotyczyło zakładek, ale też na niektórych widokach projektów, więc teraz taka funkcjonalność będzie możliwa, chociażby klikając w zakładkę będziemy mieli tutaj możliwość utworzenia tej zakładki w nowym oknie przeglądarki, więc takie funkcjonalności też pojawiły się w tym wydaniu. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o omawianie takich szczegółowych zmian dotyczących wyglądu, bo ich jest całkiem sporo, natomiast tutaj skupię się tylko i wyłącznie na tych głównych, a przejdę już do zmian, które nie dotyczą wyglądu. I zaczniemy sobie od edycji skali ryzyk. Dotychczas, jeżeli pracowaliście z ryzykami, to te ryzyka miały zdefiniowaną skalę pięciostopniową prawdopodobieństwa i wpływu. I część z Was sygnalizowała to, że w Waszej organizacji jednak używacie trzystopniowej albo na przykład czterostopniowej skali, aby móc to edytować. I teraz taka możliwość się pojawiła. Żeby to zrobić, trzeba mieć uprawnienia administratora systemu i ta opcja jest dostępna w zakładce Administracja ustawienia systemowe. W zakładce ryzyka będziemy teraz mieli trzy dostępne zakładki. Wcześniej w ryzykach mieliśmy możliwość tylko wyłączenia i włączenia oraz zdefiniowania kategorii ryzyk. Teraz pojawiły się dwie dodatkowe opcje, czyli definiowanie prawdopodobieństwa i wpływu. I w każdej organizacji tutaj zmigrowaliśmy te dane w ten sposób, że ta skala jest już dostępna jako pięciostopniowa, jeżeli chodzi o prawdopodobieństwo i wpływ. I jeżeli chcemy edytować poszczególne ryzyka, to należy kliknąć, podać nazwę. Tutaj mamy też skalę, czyli te elementy z jedynką to będą elementy o najniższej wadze, czyli najniższe prawdopodobieństwo, najniższy wpływ na projekt. Natomiast Te elementy z piątką, czyli idąc w dół o wyższych numerach, to będą po prostu ważniejsze elementy. Tutaj przy migracji też tak jakby została ta nazwa wciągnięta, można ją edytować w zależności od tego, czy chcecie to widzieć, te, te poszczególne cyfry przy wykresie, czy też nie, bądź w listach rozwijanych. To oczywiście można usunąć. Mamy tutaj również drag and dropa do zmiany kolejności poszczególnych elementów. Natomiast jeżeli większość z Was będzie chciała tutaj uzyskać skalę tą trzystopniową, to należy usunąć dwa elementy, czyli załóżmy te ze skali z dwójką i czwórką, i w momencie usuwania będzie pojawiało się pytanie, na jaki, na jaką inną wartość chcemy zmigrować te obecnie przypisane właśnie do tej jedynki, czy tutaj, przepraszam, usuwam wartość cztery, więc do jakiej wartości chcę tą czwórkę zmigrować. I wtedy nastąpi właśnie przepisanie, czyli dla małego mówimy, że na przykład bardzo mały, a dla dużego to bardzo dużego albo do średniego będziemy te elementy migrować. Sama skala, tutaj możliwość budowania tej skali dla prawdopodobieństwa i wpływu będzie możliwa od poziomu dwa do poziomu dziesięć, czyli maksymalnie możemy mieć dziesięć prawdopodobieństw i dziesięć wpływów zdefiniowanych w tych zakładkach. No i jeżeli usunęlibyśmy te elementy, to również na projekcie, na przykład ja tutaj pokażę Wam, w jaki sposób usunę mały, zmigrujemy tutaj do bardzo małego i tak samo duży usuniemy na bardzo duży. Będziemy mieli skalę, którą nazwiemy sobie mały, średni i duży. To samo zrobimy z prawdopodobieństwem, czyli po prostu powiemy małe, średnie i duże, a te wartości środkowe usuniemy i zmigrujemy na przykład do małego, a prawie prawdopodobne damy do e, dużego.
Teraz jeżeli mamy trzy na trzy, to jeżeli wrócimy do projektów, to będziemy mieli już matrycę ryzyk, która będzie zawierała dokładnie te trzy pola i mamy tak samo, tak jak tutaj widzimy, osłownikowane tak, jak to zdefiniowaliśmy. Też taką zmianą kolejną wizualną, o której tutaj nie wspominałem, jest chociażby to, że ta matryca ryzyka, czy też dotyczy też to produktów, ona teraz jest dostępna w panelu. No i tutaj, jeżeli definiujemy prawdopodobieństwo i wpływ, no to mamy listę rozwijaną taką, którą właśnie sami dokładnie zdefiniowaliśmy. Kolejną e, taką zmianą, która została wprowadzona w, w tej aplikacji, jest możliwość kolorowania portfeli projektów po różnych atrybutach. E, Wcześniej te paski w portfelach projektów, mówimy tutaj o zakładce harmonogram wykres Gantta, one były kolorowane po postępie, czyli jeżeli tutaj miałem właśnie taki widok, kolorowanie odbywało się po postępie. Nie było możliwości zmiany tego kolorowania. Teraz pojawiła się możliwość, gdzie każdy z Was indywidualnie może zdefiniować, jak chce, aby ten wykres się kolorował. On nadal będzie domyślnie kolorował się po postępie, ale możecie włączyć tutaj kolorowanie po etapach projektów, po kondycji projektów, czyli średnia, dobra, zła, oraz po wszystkich listach rozwijanych jednokrotnego wyboru. Nie po wielokrotnego wyboru, tylko po jednokrotnego. Mowa tutaj o polach projektowych. Jeżeli doprecyzujemy, na przykład priorytet. Tym osobom, które nie wiedzą, o co, o co chodzi, pola projektowe to są elementy czy atrybuty dla projektu, które w ustawieniach systemowych definiujemy właśnie w tym miejscu pola projektowe i następnie pod ustawieniami projektów w zakładce informacje takie atrybuty możemy przypisywać. Więc jeżeli mam listę jednokrotnego wyboru, klient, priorytet, tak jak powiedziałem, wysoki, średni, niski, to po takich atrybutach właśnie teraz będę mógł kolorować wykres Gantta. Kolejna rzecz, która pojawiła się w, w tym wydaniu, czy dwie kolejne rzeczy, to jest eksport czasochłonności do Excela oraz eksport czasu pracy do formatu Excel. Obecnie, jeżeli mieliśmy tutaj widok zasobów, to ten eksport był tylko i wyłącznie możliwy do P D F-a albo do pliku graficznego. Teraz pojawiła się również możliwość eksportu do Excela. Tutaj chcę zaznaczyć to, że w zależności od tego, jaki będziecie mieli ustawiony powiększenie tej, tego, tej czasochłonności poszczególnych użytkowników. Czy chcecie mieć widok dzienny, miesięczny, roczny. W taki sposób te dane zostaną wyeksportowane właśnie do pliku Excel. I podobna funkcjonalność tutaj dotyczy eksportu czasu pracy do Excela. Wcześniej, tak samo jak zasoby, ten eksport był możliwy tylko i wyłącznie do P D F-a i do pliku graficznego. Teraz pojawia się możliwość eksportu do Excela. No i tak jak w zasobach, tutaj ma na to wpływ również powiększenie. W jaki sposób wyświetlamy to powiększenie, jeżeli chcemy po dniach, no to wtedy eksport będzie dniowy. Tutaj w przypadku miesiąca uzyskamy w eksporcie właśnie wartości wynikające z poszczególnych miesięcy. To wszystko, jeżeli chodzi o zmiany, które pojawiły się w tym wydaniu. Mamy nadzieję, że będą one dla Was pomocne i usprawnią Waszą pracę z naszą aplikacją. Zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału oraz komentowania, aby nie ominęły Was kolejne filmiki związane z naszą aplikacją. Dzięki wielkie i na razie.